Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek Silksonga na moim kanale. Witam się z wami jak zwykle o godzinie 15. Jeśli macie ochotę oczywiście wesprzeć mój kanał, zachęcam do zostawienia lajka i pamiętajcie też, że możecie zostawić suba, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. A my tymczasem, nadal pozbawieni wszelkich przedmiotów, całego mojego dobytku i również no, niektórych umiejętności, chociażby szybowania, no bo przecież nie mamy tej, wiecie, sukienki, więc nie możemy teraz szybować. No, eksplorujemy dalej, z nadzieją, że coś tam uda się jednak tutaj znaleźć, wywalczyć. Mamy złodzieja. Hej, ale w ogóle ja myślałem, że ta ławeczka jest u góry, bo tam tak wygląda, jakby to była strzałka, a widzę, że ławeczka jest dokładnie w tym miejscu. Czy ty masz moje przedmioty?
Yanyara.
Niczego nie ukradłam. No właśnie. Ironiczne, nie? Że złodziej nas jeszcze podejrzewał.
Wenera.
<laughs> Znaczy wiadomo, no tak po prostu gada.
Hironare.
Mhm. Chętnie tam go ubił po prostu w tym momencie, szczerze mówiąc. Masz w łeb. O! Milutko. Inspect. A husk with a map of the slab etched upon its shell. Ej, faktycznie ma wryte. Bierzemy mapę, no jakkolwiek. A, okej. Po prostu wyrwała mu skorupę. I mamy, moi drodzy, jedyną tak naprawdę mapę w tym momencie. W porządku. No, to nie jest problem. Resztę mam nadzieję, że jakoś odzyskamy, ale mega mi się podoba fakt, że... No. Aha! Czy chcecie mi powiedzieć, że ona nie będzie notatek nanosiła, bo nie ma, nie wiem, ołówka czy czego tam? <laughs> O kurde. No to grubo. Dobra, zejdziemy niżej. Heretic. No nie mamy niestety tego na razie, więc nie otworzymy sobie tego przejścia. Tutaj również nic. Włóczka jakaś rozwalona. Tu jest wejście. To sobie otwierałem i to jest w ogóle raczej droga, z tego co pamiętam, do miejsca, w którym był ten challenge room. Okej. I my to przeszliśmy i tu będzie gdzieś mój kokon. Koko, koko. No to było miejsce, do którego nie byłem w ogóle w stanie wskoczyć. O Boże. Ja bałem się, że... Jezu, od początku? Bałem się, że nadal nie będę w stanie tam wskoczyć. Chyba że dziś na świeżo od razu to się uda.
No, nie da się odbijać od tego. No okej. To to już wiemy. Ale bardzo możliwe, że po prostu tam faktycznie z góry trzeba jakoś się wbić. Że ja tutaj, no nie dam rady. Celowo. Nie no, dam radę. Ej, za pierwszym razem się udało. To nieźle. Okej. Kto wie, może tam do rozbijania teraz... O, proszę! Czemu mnie to zrzuciło? Może do rozbijania się, chciałem powiedzieć, będę potrzebował więcej ataków niż do tej pory to miało miejsce. Są tu jakieś sekrety? Nie mogę nad głowę tak uderzyć spokojnie? No tak. Żadnych czarmów, niczego nie mam. O Boże. Powiem wam, że eksploracja tego miejsca to jest istne piekło. Ale spróbujemy najpierw jeszcze pójść w prawo. Ciekawe, czy tu będą jacyś przeciwnicy. Myślałem, że to jakaś kładka będzie, podest może, coś takiego. Widzę, jakby tu jakieś takie tory były, szyny. O właśnie! No aha, to są kładki do pułapek. Na nas. Dobra, jest wyjście na zewnątrz, ale ja tutaj zamarznę na kość. Okej, rozgrzałem się trochę. Tam jest w ogóle strażnik. Tu jest kolejny. Nie, dobra. Wydaje mi się, że nie powinienem tutaj na razie kombinować z nimi. No bo na logikę, nie chcę krążyć na razie przynajmniej po więzieniu, bo to oczywiście nadrobimy. Skoro ja poszukuję mojego ekwipunku, tylko staram się uciec z tego więzienia, nie? W sensie, no... Ja wiem, teoretycznie powinienem znaleźć ten ekwipunek i dopiero wtedy z tego więzienia wychodzić, bo przecież oni mi go zarąbali, ale ja nie wiem, czy oni będą w więzieniu tam nadal siedzieć. Czy na przykład się nie okaże, że oni sobie będą siedzieć gdzieś tutaj, nie? O. Dobra, tu się, aha, czyli tu się rozgrzaliśmy, ale w zasadzie to my wracamy do więzienia. Otworzymy sobie przejście i zrobimy taki numer. Dobra, już starczy mi do heala. Niech będzie. Wren. No i wracamy, słuchajcie. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Wracamy do więzienia. Ej, zaraz, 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 zaraz. Czy to nie jest ławeczka, którą my już mieliśmy wcześniej? Tak mi się wydaje. Nie. To po prostu wygląda niemalże identycznie. Ale to jednak nie jest ta ławeczka. O, moje rzeczy tu będą. A tak? O Boże, przecież to będzie przerąbane. Co jest, kurde? Kark mu skręciła Hornet. O kurde.
Dobrze, że nie walczymy ze wszystkimi naraz. Kurde, puszczaj, dziadu! No nie wierzę, puszczaj! No do końca jakim przyciskiem, czy atakiem, czy co tam? Fajnie, że on faktycznie z tego dalszego planu się wysuwa i walczy. Bardzo miło i honorowo, że pojedynczo walczycie. O Jezu, dobra, przechwaliłem was. Gnoja. Nie, atakiem, atakiem to się robi. Okej. Zrobimy heala. Tylko pojedynczego. Jeszcze. Choć mam nadzieję, że za chwilę te moje itemki uda się odzyskać. Choć nie widzę jakiegoś worka na moje itemy, czy coś takiego. Więc nie wiem, co z nimi. Żadnych tuli nie mam. Nic. Po prostu nic. Ale powiem wam, że mega podoba mi się ten motyw takiego więzienia. Ej, mamy już swoje rzeczy. Key of Heretic. Ha! Myślę, że to jakoś tak zrobią, wiecie, animację, coś takiego, nie? To już mamy wszystko. No okej, okej. Spoko. Czyli ławeczka. I teraz będą zapiski na mapie w The Slab? No pewnie, że będą. Ej. Dobrze, a czemu The Slab jest tutaj, skoro to jest tam różne lokacje i ona zaznaczona inny kolor? The Slab to nie było więzienie po prostu? Widzę, że jeszcze muszę kilka punktów tutaj sprawdzić. Tam też koniecznie to muszę zobaczyć, to sobie zaznaczę, bo to było tak, że wszedłem na chwilę, nie? Zeszliśmy lekko niżej i w sumie się cofnąłem. Ale zobaczcie, że ja nawet nie mam poustawianych chyba żadnych rzeczy. Change crest, dobra. Reaper. No i nic nie mam ustawionego. O Jezu. No dobra. Pomieszali na mnie. Threat Storm. To niech będzie. Mogą być te muszki, szczerze mówiąc. One nie są złe. To koniecznie. Tu możemy tak ustawić. Dalej, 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 dalej. Kompas koniecznie do tego musi być. Przyciąganie magnesem. No i chyba wszystko tak samo jak było, tak jest, nie? Tak mi się wydaje. I tu jest jeszcze jeden slot. Więcej skorup z pokonywanych wrogów. Trzymanie się ścian swobodne. Zwiększa obrażenia zadawane, ale również otrzymywane. Ej, a może byśmy zrobili faktycznie coś takiego, żebym się trzymał tych ścian? Totalnie swobodnie? Myślę, że to byłoby całkiem fajne. Dobra, czyli co? Dosłownie w prawo muszę lecieć teraz. No i mamy kolejny klucz, więc tam też te inne przejścia będziemy mogli obczaić. Heretic. No okej, proszę, użyć mi tego klucza. Jezu, jak mi się podoba ta lokacja. Jak mi się w ogóle ta gra podoba. Dobra. Jesteśmy na samym początku.
Miło w końcu. A, Apostate jeszcze jest potrzebny. No proszę. Dobra, czyli tu trzeba klucza. Czyli to zostaje jako trop i ścieżka w prawo. Dobra, wszystko wiem. Nie jest aż tak duże to więzienie, jak mi się początkowo wydawało. Aha, tędy nie wyjdziemy, bo to będzie pewnie wyjście. Czyli żeby tam się dostać, musimy prawdopodobnie lecieć na dół i dookoła. Nie no, teraz to już wiecie, igłą mogę walczyć normalnie. Nie no, oszaleję za chwilę, jak on spamuje tym syfem. Jezu. Dobra, otwieraj to. Będzie normalny skrót. Mhm. Czyli będziemy mieli wyjście z tej szybkiej podróży. Dobra, to w sumie jak tu jesteśmy, to zajrzyjmy w lewo, bo to jest jeszcze jedno z dwóch miejsc, których tam nie sprawdziłem do końca. No w zasadzie to w ogóle nie sprawdziłem. Dobrze cię pułapka dojechała, bo już naprawdę nieznośni <laughs> jesteście. Czy ja tam słyszę pchłę? To jest bardzo możliwe, w sumie to jest więzienie. To chyba jest pchła. Tak, to jest pchła. Au, dzień dobry, witam na wolności. Rozumiem, że za niewinność się działa pewnie. Dobra. W prawo, do góry. Ale na pewno jakiś sekret jeszcze w tym slabie był. Jestem pewien. To jest tak pewne jak to, że w kolce wpadnę, nie? Boże. Już niedługo, słuchajcie, z waszej perspektywy, jak... Wow! To było intensywne, to było blisko. Z waszej perspektywy już bardzo blisko jest do mojego powrotu z Japonii. Jak wrócimy, to sobie wreszcie zagramy w Clair Obscura Ekspedycję 33. Myślę, że również ten randomizer DS3 wreszcie będzie do ogarnięcia również. No i Silksong dalej będzie prawdopodobnie grany, no. Trochę się będzie działo. Także zapraszam <laughs> serdecznie już teraz na te rzeczy. Niebawem będą się działy na kanale. No 16 października wracam, więc tam wiecie, no tylko się trochę ogarnąć, nie? I myślę, ten weekend na ogarnięcie będzie wielu tematów. No i potem już mam nadzieję, że od poniedziałku jakieś z tych serii, czy od wtorku zaczną lecieć. Dobra. To jetlag może być brutalny, nie? Jeszcze, że rano wracam.
O kurde. Aha, to peak level designu. No to mógłbym mieć ten amulet na to, żeby widzieć więcej w ciemnościach. To by się przydał. Przyznaję. Okej. Różaniec, spoko. Przyda się więcej koralików. Aha. I tutaj dosłownie nic nie było, tylko opcja teraz rozwalenia tego syfu, który był nawet ruchomy z zewnątrz. Ja tak mówiłem, o, okej, to jest ruchome, bo pewnie dlatego, że dla uwiarygodnienia tego tak zrobili. Nie, oni to zrobili po prostu po to, <laughs> żebyśmy mieli to... Żebyśmy to mieli ogarnięte od drugiej strony, nie? Kurczę, ale gdzie w takim razie można ten klucz zdobyć? Może niżej jeszcze. Sprawdzimy, bo tam też coś było otwierane na klucz. Klucz heretyka i nie tylko, więc możliwe, że już teraz mogę te rzeczy pootwierać. Mam Indolence, mamy Heretic i Apostate jeszcze, nie? Są trzy klucze. Okej. Okej. To się podobać może. To na boki zaglądaliśmy. Było po prostu mroźno i tam trzeba było zejść na niższe piętro. To możemy sobie też otworzyć. Ale to jest mój właściwy skrót. Mhm. Albo nawet jeszcze niżej, zobaczcie, z tej szybkiej podróży. Dobra, to idziemy w lewo, żeby to wszystko sobie odblokować elegancko. No i chyba ta mroźna lokacja to będzie nasza kolejna eksploracja, nie? Jak wiecie, to będzie nasza dalsza destynacja do eksploracji. No bo w sumie jak nie, no to mam do wyboru The Mist. The Mist to jest miejsce, którego naprawdę bym nie chciał robić w tej chwili. <laughs> Najchętniej to bym zrobił na samym końcu, jeżeli taka możliwość będzie. No albo boss w Cytadeli, który jest dość mocnym bossem, ale nie widzieliśmy jeszcze jego drugiej fazy, więc może być jeszcze mocniejszy. <laughs> Nie, ale tak serio, wydaje mi się, że on powinien być w miarę, w sensie będzie bardzo trudny, ale że sprawiedliwy chociaż. Na szczęście ta nauka bossów w Hollow Knight nie idzie aż jakoś tak mega długo, bo te ataki, no, nie są... Aha. Apostate, kurde. Bo tych ataków nie ma jakoś tak mega dużo. Ej, a może muszę pokonać tych strażników na górze? Tej mroźnej lokacji. I oni będą mieli ten klucz. To miałoby sens. To miałoby naprawdę sens. To miałoby dużo sensu. No bo tu nigdzie nie znajdziemy tego, nie ma opcji. Ty, ale...
O kurde. O kurde, co jest? Laj, laj, laj? Czy ty będziesz miała mapę tej mroźnej lokacji jeszcze?
Kiecka. Yanara. Loskakor.
Ej, to jest niesamowite. Czemu tu wcześniej nie zaglądałem w ten sposób? O co chodzi? 40. Mount Fay. Okej.
Jeszko.
Jeszko. No wszystko wykupiłem.
Kiecka.
Okej. Dobra, możemy usiąść. Mount Fay. To wygląda ciekawie, nie? Nie, no na pewno tę lokację będziemy robić, to z całą stanowczością mówię. Fajnie, że to jest w ogóle szybka podróż. Trochę się boję, bo to może oznaczać, że <laughs> znaczy, z jednej strony ta lokacja może być mega trudna, ale z drugiej strony to też wynika z tego, że zobaczcie, ja szybkiej podróży w tym zakątku mapy w ogóle nie miałem. W Cytadeli to było gdzieś tutaj, w Grand Bellway, nie? Więc mega daleko. Także na razie to sobie zostawimy. I ciśniemy tu, aby złapać się dalej i aby uciec z mrozu, żeby nie stracić życia, dobra. I chodźmy do ławeczki jeszcze, żeby w razie co tutaj się zrespić. Pięknie. Ej, mega mi się to podoba, jaki progres mamy, kurde. No jaram się. Dobra, i teraz tak, lecimy do góry w poszukiwaniu klucza. Wydaje mi się, że może chodzić o pokonanie tych wrogów na samej górze i to też chciałbym zrobić, bo no jeżeli to nie chodzi o nich, no to nie wiem, gdzie można ten Apostate Key zdobyć, nie? Ale wydaje mi się, że to o nich chodzi. No to byłoby naprawdę najsensowniejsze rozwiązanie tego problemu. Kurde, poszedłem tutaj po to, żeby się móc wyhealować. A stankowałem gościa i jestem jeszcze w plecy, nie? Fatalnie to rozegrałem, ale to już myślę, że was przyzwyczaiłem do mojego poziomu. No, ale spoko, mamy faktycznie dwa miejsca zaznaczone, które trzeba będzie otworzyć. Ej, mega dużo ławeczek tak swoją drogą też tutaj pojawiło się w tej lokacji. No ale to oczywiście wynika z tego, że te ławeczki tutaj mają sens, bo ta lokacja była mocno poblokowana właśnie tymi trzema rodzajami kluczy, dźwigniami również, nie? Więc no wiadomo, że tak to tutaj ten progres był troszeczkę no, ograniczony, więc mieliśmy dość trudno tam, bo nie mieliśmy ekwipunku, więc ma to sens, dlaczego tu akurat jest tyle tych ławeczek. Ale no, patrząc na mapę, to tak może ktoś pomyśleć, że kurde, taki The Slab to pewnie jakaś lokacja początkowa, może jakaś tutorialowa, przecież tam jest takie zagęszczenie tych ławeczek, ale no nie, niestety. To jest bardzo, bardzo mylące, nie? Jakby tak tylko to ocenić. No i właśnie, to trzeba będzie sobie jeszcze od dołu ogarnąć, czyli tutaj klucz ogarniemy i tu wyjdziemy na górę. Nie wiem, czy szczerze mówiąc tam na dole coś w ogóle ciekawego będzie, może jakiś boss będzie w tym The Slabie jeszcze.
To byłoby w ogóle mega fajne. I szczerze, no liczyłbym na to trochę, bo lokacja ma mega moim zdaniem potencjał na to, żeby tutaj było jakieś takie starcie z jakimś takim, no mrocznym strażnikiem więziennym, takim wiecie, ich totalnym szefem. Coś takiego mogłoby, myślę, nawet nieźle tu wpasować się w klimat tego miejsca. Dobra, no pójdziemy z lewej strony w takim razie, nie? No chyba tędy wyjdziemy, tak mi się wydaje, mam przynajmniej taką nadzieję. Ale chyba powinno być, no teraz będzie ta... Aha. Kurde, tutaj było to. I nie ma drogi powrotnej, bo my się przez to przecisnęliśmy, czyli jednak w prawo trzeba będzie przejść. Dobra, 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 to zrobimy. Pyk. Nawet nie ma co patrzeć na nich. Serio. Jezu, przecież skakałem. Dwa razy nawet. No znowu! Ja mam wrażenie, że za późno skaczę. W sensie, że w tej grze trzeba trochę szybciej skakać. No, ewidentnie tak trzeba robić. Nie można przy krawędzi. Dobra. O kurde. Dobrze, dobrze. W sumie możemy z jedwabem. O, trochę się ogarnąć. Cyk, niech tak będzie jeszcze. No i teraz byle nie aktywować sobie pułapki na głowę, no bo tu akurat tego HP to chciałbym mieć jak najwięcej na starcia, nie? Z tymi przyjemniaczkami. Kurczę, ale no nie wiem, czy któryś z nich mi dropnie. Taki teoretycznie jakiś tam randomowy koleś. Czy oni mi mogą dropnąć taki niesamowity klucz, ale w ogóle zobaczcie, ile ja go biję, nie? To bez ekwipunku to totalnie bez szans by było praktycznie. Znaczy, no dobra, może nie, że bez szans, <laughs> ale byłoby to chore, żeby go pokonać w ten sposób. Naprawdę. No dobra, chodźmy szybko. Tu będzie kolejne w ogóle źródło ciepła. Tak jest. No i teraz pytanie. Czy takie dwa skille go załatwią? Załatwią. Ej, no to nieźle. A tam jeszcze w lewo będzie można pójść. O, ja pierniczę. Okej. Okej, czyli to wcale nie musi być tak prosto, łatwo i przyjemnie zrobione. Jakby się mogło wydawać. Dobra, chodźmy ciepła zasięgnąć na moment. Jest to taka trochę czasówka, nie? W tej lokacji będzie. Z tego, co się zapowiada. Gdzie tutaj mogę się ogrzać? Aha. I ginę. Od mrozu ginę. Ło! Uff, kurde. Ale ostro.
No przecież nie mógł mnie sięgnąć, no! Byłem za daleko od jego modelu. Chyba że mnie tam lekko kończyną sięgnął. No to może. Ja pierdzielę. Ej, ale to się w takim razie nie liczy jako Mount Fay, czy co? Bo przecież to się nie odkryło w ogóle, zauważcie. Dziwne. Bardzo dziwne. Dobra, wracam tam, zaraz się widzimy. Dobra, jesteśmy już na górze. Kawałek drogi był tutaj faktycznie do przejścia, ale jakoś to poszło. Zabawni oni są naprawdę. To widzę, że zarówno skok, jak i atak daje radę. Ej, ile ty wytrzymasz tych ataków? To jest absurdalne jakieś. Dobra, jesteśmy. Nie, to chyba sekunda wystarcza, nie? Żeby się rozgrzała już. No. No to nie jest żaden item. Okej. Nie wypadło to z nich. Tak więc słuchajcie, chyba trzeba będzie poszukać głębiej. Albo w ogóle na tej mroźnej górze może gdzieś to będzie do zdobycia. No bo w slabie chyba tego nie ma. Może to przeoczyłem, najwyżej wrócimy do tego, ale... No, pozwoli mi to otworzyć najprawdopodobniej po prostu skrót. Tu na górę, może tutaj coś jeszcze będzie. No i tutaj jeszcze jakieś pomieszczenie, ale to musi być pomieszczenie, bo to raczej lokacja nie <laughs> będzie na takim małym obszarze. A no, ale to nie znaczy, że tego nie zrobimy. Zrobimy to, jak najbardziej. A teraz myślę, że chyba Mount Fay, nie? To może być miejsce, za które się zabierzemy. Także widzimy się nieco bliżej. Doleciałem do Mount Fay i patrzcie, co tu jest w ogóle. Bo nie doleciałem do góry. Aha, to po prostu był Silk. O Jezu, dobra. To będzie bolało. O Jezus Maria, to mocno boli. Plus jest taki. Nie, nie ma plusa, nie przeżyję. Ja pierdzielę, serio. Irytujące jak cholera to jest. Z tym mrozem. Strasznie, strasznie mało czasu. Tu w zasadzie żadnego błędu nie można popełnić, bo już jest po mnie. No i wydaje mi się, że to jest trochę tak, że jeżeli to nie będzie dobrze zaprojektowana lokacja, to będziemy zgadywać, gdzie są te save pointy z jakimś ciepłem i może być problem taki, że ja nie będę ginął przez to, że będę za wolny czy coś, tylko że po prostu nie będę wiedział, gdzie ich szukać, nie? Że nie będę miał, wiecie, tej wiedzy na temat danej lokacji. Także to może być problem. Po prostu.
O Boże. Poziomka. Dobra, ja wiem, że to jest absurdalne, co ja robię, ale trzeba poszukać <laughs> sekretnych przejść, nie? A, dobra, czyli to mnie ratuje. Okej, bo ja to tak rozpierdzieliłem bezpardonowo wszystko, a się okazuje, że to było całkiem użyteczne. O Boże, udało się! Ale przerąbana jest ta lokacja. Tak, mapa mi jakby sugerowała, że tam w prawo coś może być, ale w sumie ja tam niczego w prawo nie widziałem. O Boże, to będzie wesołe, słuchajcie. Presja czasu i mnóstwo wspinaczki na górę, fej. Nawet nie wiem, czy ona jest sensowna, ta wspinaczka, bo tak jakbyśmy, kurczę, wokół tego samego krążyli, choć tam na górę teoretycznie coś, na górze coś teoretycznie może być. No nie wiem, zobaczymy. Wydaje mi się, że dzisiaj sobie tutaj skończymy. 3 minutki szybciej, ale myślę, że będzie to dobry moment, dlatego że ukończyliśmy więzienie, mamy taki punkt całkiem spokojnego zapisu i w kolejnym materiale będziemy lecieć dalej z Mount Fay. Także dzisiaj więzienie skończone. Mam nadzieję, że uda mi się też ten klucz ogarnąć, że tam go nie skipnąłem. Najwyżej do niego wrócimy. To już w sumie kilka dni i wracam i możemy nadrobić wszystkie rzeczy z komentarzy, za które bardzo serdecznie raz jeszcze z tego miejsca dziękuję. Tymczasem to było tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem w kolejnych odcinkach Silksonga codziennie o 15. Cześć! I to by było na tyle. Pamiętaj proszę, że moje materiały mogą powstawać dzięki wsparciu patronów. Jeśli podoba ci się to, co robię i chcesz tego więcej, a przy okazji chciałbyś zgarnąć nagrody, takie jak na przykład przedpremierowy dostęp do filmów, to rzuć proszę okiem na progi wsparcia zaczynające się już od 5 zł na moim profilu Patronite, do którego link znajdziesz w opisie właśnie tego filmu. Serdeczne dzięki za obejrzenie do końca i widzimy się następnym razem.